Yy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w Teatrze Bitwy. Mass Effect trzy gra dzisiaj ze mną.
Ever.
Jasne. No, gramy na Thessii.
Która jest śliczna.
Tak, Asari gramy, tak odpowiednio do ojczyzny. O, wymiatasz. To ja się przebiegnę z kanałem. No i tfu, z yy, polem unicestwienia.
Biotyka.
Biotyka wymiata moim zdaniem. <laughs> Baza bogini brązowe fale, okej. <laughs> Nie wiem czemu jakoś zawsze lubię grać tymi Asari.
A ja... Bo to twoja ulubiona rasa.
<laughs> Twoja ulubiona. <laughs>
Moja też.
No.
Asari rządzą.
Nie, też bez przesady też. Ale jakoś nie wiem, one mają chyba najlepszą biotykę. Hmm, trzeba będzie zagrać szpiegami kiedy to.
Nie lubię szpiegów, nie wiem czemu.
No też nie przypadam, no ale trzeba będzie zagrać szpiegami. Kwarianka szpieg jest fajna.
Ale to jest piękne, patrz na te flagi, na ten zachód słońca, na te budynki.
Nie wiem czemu kojarzy mi to... O, woda ładnie zrobiona.
Będziemy się teraz zachwycać.
Ja. Ale światło dziwnie tu pada, nieważne. Kojarzy mi to się strasznie z misją yy, na Thessii. W singlu.
Mhm.
No, ze strzelbą adept biegasz.
Tak. Mhm.
Mhm, mhm, mhm.
Mi się ta kula, bio kula biotyczna mi się strasznie kojarzy z osłoną biotyczną z Omegi, tylko że jest sto razy gorsza.
<laughs>
A przynajmniej można robić na fajne. Irytują mnie ataki wręcz. W ogóle wiesz, że one od niedawna mogą cię zeżreć, jak umrzesz?
Kanibale? No wiem. O kurde, pieprzony zombiak. Bardzo dobrze, zmiażdż mu głowę. Gdzie biegniesz? Kurde, spudłowałam.
Dobra. Wszystkie cele? No, nie wszystkie. Nie szalej tak tam.
Fajnie było, jakby egzekutorka zamiast przyciągnięcia miała ten mm, ciemny kanał. Wtedy to już w ogóle było masakrycznie.
No, ale ta Walkiria Asari też nie jest taka zła. Pancerz technologiczny, pole unicestwienia i odkształcenie. Dobra kombinacja w sumie.
Ja ją rozwijam właśnie bez tego. Mm.
Przerwało ci.
Rozwijam. Tutaj ja rozwijam Walkiry as tego pancerza technologicznego.
Czemu?
Bo go nie lubię, bo mi spowalnia te moce.
No ta, spowalnia, ale z drugiej strony y, on y, często ratuje tyłek. O fuck, padłam.
Nie no, ja już go nie potrzebuję tak bardzo, bo wiesz, ja mam y, ileś tam, no nie wiem ile dokładnie, ale naprawdę bardzo dużo tych y, pakietów.
No ta, jeszcze teraz ząbek na mnie wskoczył. Co to jestem, koń do ujeżdżania?
Mam dużo tych, tych.
Wypraszam to sobie, no. Cholerni żniwiarze. Co oni sobie myślą, że wszystko im wolno?
Zanim zaczęłaś swą jakże suchą wypowiedź, chodziło mi...
No kto mnie tu bije, no? Co za ciota? Zaraz padnę.
Próbuję coś powiedzieć, ale ciągle wyzywam.
<laughs> Sorry, dobra, mów.
Mówię o tym, że ja rozwijam Walkirię bez pancerza technologicznego, bo spowalnia mi moce, a tak bardzo nie potrzebuję tych trzydziestu procent ochrony, bo mam naprawdę bardzo dużo tych pakietów wzmacniania tarczy na cztery, które wzmacniają o sto czterdzieści procent tarczę i ich mi raczej nie zabraknie do końca życia, więc nie potrzebuję pancerza.
Ja wolę mieć pancerz, bo to zawsze y, na przykład jak na Rio się siedzi w tym pudle, nie? Wiesz którym?
Mm, wiem.
No, przed Banshee się ucieka, no to jest właśnie bardzo dobre, bo ym, wszyscy padają, a Walkiria zostaje.
Piękne.
Aż się chce płakać. Ale to widać, że jest taka jakby, nie wiem, tektura czy coś podłożona. No to szczegół. Tak, tu wygląda dziwnie jak siatka, a jak się wyjdzie, to wygląda normalnie jak kula. Kabietyczna, to jest dziwne. Won ode mnie.
O, brutal.
Jaka radość, że brutal. Jakaż to piękna radość gościć brutala w tym programie.
Giń.
Gdzie się zżeracie?
W ogóle dzisiaj tak grałem w Mirror's Edge, nie?
Y, od kiedy zombie łazi po ścianach?
On się nie wspina przecież po drabinie. Tylko się wspina.
Pierwszy raz widziałam, że się zombie wspina po ścianie.
No, a wyobrażasz go sobie wchodzącego po drabinie?
No jakoś kanibal wchodzi normalnie po ludzku, nie? Nie zaszkodzi trochę kultury. A nie brudzi ściany łapami.
Hm.
A potem trzeba będzie odmalować, no i co? Zombie kupi ci farbę? Nie. On będzie miał to gdzieś.
Suche. Przestań, błagam.
Szybciej, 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 szybciej.
A do czego jest w ogóle to, jak przyciskasz shift, to takie panel w single? To znaczy w singlu to rozumiem, bo to robi pauzę, nie?
A tu żeby wycelować.
Ale wtedy się nie da cel... A no, da się.
Ale mi przycina, jak to włączam, lol. Dobra, ja idę wyłączę. Wow, wow, wow. Brutalek.
Nie martw, nie martw się, osłonię cię barierą biotyczną.
Co mi z bariery, jak on mnie zaatakuje? No właśnie.
Kiedyś go wypychało.
Pieprzona mendo. Przerywasz mi.
Osłonię cię od tego... Yy, jak to...
Pustoszyciela?
Tak, dokładnie. Widzisz? Jego pociski zatrzymują się na tej barierze.
Gówno prawda. Gdzie na mnie żygasz? No dziękuję.
Ale
Żygnął na mnie, żygnął na mnie i padłam.
za tym razem... A teraz nie mogę cię podnieść, nie ma kółeczka, sorry.
Dobra, odżywię się medżelem. Won ode mnie, robaczy, cholerny.
Yy, ale serio, wydawało mi się, że te jego pociski się uderzają o te, te okule. Pewnie złudzenie.
Optyczny.
Mhm.
Wow. Dziękujemy, trzeci dead w tym odcinku. Ale jak się fajnie ułożyła moja postać.
Hmm, nie wiem, co jest fajnego w śmierci, ale...
Ale zobacz, jak ona śmiesznie się ułożyła.
Od czego ten brutal umarł? A od twojego pola unicestwienia, chociaż leżałaś martwa i tak go zabiłaś.
No bo właśnie tak działa pole unicestwienia nawet.
Tak.
Jak padniesz, to i tak działa dalej. Kto mnie tu...
Nie martw się, przecież jest ten osłoną.
Nie martw się, Ever, Ever cię obroni.
No bo przecież jesteśmy pod barierą.
Nie. Nie boję się, gdy ciemno jest. Ever za rękę prowadzi mnie.
<laughs>
<laughs> Oj, taki sucharek.
Te, taki mini.
<laughs> Taki wkurzający mini sucharek. No.
Dziwnie te flagi falują jak spaghetti.
Co?
Dziwnie te flagi falują spaghetti.
Nieważne. Usłyszałam, mam na obiad spaghetti. I tak sobie myślę, Boże, ale przecież już jest tak późno, jak można mieć teraz obiad?
Ale ten pustoszyciel jest śliczny z bliska.
No gdzie mnie bijesz? Ty, ty, ty. Kanibalu łysy. Mm, żałuję tylko, że nie można tutaj w Mass Effectie rozwalać buteleczek, które leżą na podłodze.
Czego?
Buteleczek. O, piękna idzie.
Jaki buteleczek, o czym ty gadasz?
No, czasami na podłogach leżą takie butelki z takim płynem. O, tutaj chociażby. O, tu.
Gdzie? Nie widzę.
No tak.
I co z nimi?
No i tego nie można rozwalić. Ty, piękna idzie gdzieś. No.
Nie martw się, osłonię nas.
Dziwnie to zabrzmiało. A, fuck.
Widzisz? A te jego pociski uderzają o ściankę. Czy mi się wydaje?
Patrz, bo piękna tu idzie. Jak ona nas dopadnie, to będzie dopiero. Świetnie.
Pff, nic mi się nie stało.
Dobra, padła. A! Granat! Jak kanibale lecą, żeby się zeżreć nawzajem. To jest śmieszne.
Jak masz ten... Na promień jest fajny.
Kto mnie... Dziadu ty jeden.
Możesz po prostu rzucić te spustoszenie na ci precz.
W dupę strzelam dla kanibala.
Urocze.
No, nieważne.
To ja już drętwieję tutaj siedząc.
Kurde, no, co za menda głupia. No.
Która fala będzie teraz?
Nie wiem. Nie szczególnie mnie.
Ósma, dobra, szybko idzie. No ale to brąz.
Nie gap się.
Jak lecą, jak lecą. Ile one wpieprzają? Gdzie? Won! Won! Ja pierdzielę, no. Ty patrz może na tyły.
Bulwer. Mamy barierę.
Bariera. Bariera nie zatrzymała zombie.
Nieprawda, zatrzymała.
No.
O, widzisz, widzisz, widzisz? On nie wbiegnie tutaj, bo go zatrzyma. Widzisz? Widzisz, widzisz? Nie wbiegł.
Bo walnęłaś go.
I teraz oni też nie wbiegli.
Ale dostałam.
Nikt nie wbiegnie. Bronię granic.
<laughs> Już nie masz czego.
Mam, mam.
Tam jest pustoszyciel. Dobra, już nie wiem.
A się na ciebie rzucają te robaki.
Tak? Nie zauważyłam nawet. <laughs> Kanibal se lata w tle, okej. <laughs>
W ogóle spustoszenie się stakuje. Jak rzucisz trzy razy, to będzie potrójne obrażenia zadawać.
Tak? Tego nie widziałam nawet.
Mhm.
Mm.
Nie przejdzie.
Bez... Wow! Co we mnie?
Nie prze... Brutala. Nie przejdzie nikt. No one gets through. Czy jakoś tak, nie wiem. Jest późno, mam prawo się mylić.
Ja ci zaraz pobiję, ja ci zaraz... No. Dziady cholerne, no. Już...
Tak serio, już nie udawając, że ona jest przydatna, to po co ja ciągle tę barierę stawiam?
<laughs> Nie wiem. Z...
Serio, mogli zrobić z nią cokolwiek osób się przydawała, bo co, co jest teraz, to jest bieda i syf.
A, uwielbiam motykę, uwielbiam. Czemu ty biegasz z wyrzutnią rakiet?
Fajnie. Muszę bronić granic, zapomniałaś?
Mhm. Ile ty w ogóle tych rakiet masz? Yy, wyłączasz czy... O ja, piękna. O, super. Przygotujmy się na śmierć.
Jaką śmierć, o czym ty gadasz?
No, bo Banshee grasuje tutaj.
I... Nie boję się jej.
I chodzi o to...
Że wpadnę zaraz do winy.
Kurde, pustoszyciel się schował za Banshee. No, no, to, to, nie trafisz mnie, Mendo. Co? Też bym się wkurzyła. Sorry, ale nie musisz mnie gonić!
Ojej, ojej, ojej!
Fuck! Czemu? O, ja nie mogę tak, drabinka. Mhm. Czemu on stoi... Stał... Ach, nieważne. Słyszałaś polecenie cover me.
Cover me, cover.
Ever me. <laughs>
Osłania cię bariera, nie martw się.
Ja, ale to nie mogę... Ja nie mogę. Marnujesz rakiety.
Mam dużo, to mogę. Mam ich dwieście, nie wiem, ale, ale mam ile można mieć w ogóle. Jak o dużo pakietów lepszego widma, no to to wypada.
Aha, fajnie, że S M S-a dostałam.
Uroczy dzwonek do prawdy.
Ta, zaraz wyciszę ten telefon. Ech, gdzie jest amunicja? Gdzie się chowasz, piękny?
Jaki piękny.
No to kanibalizm mówię. Są tacy piękni, że świat powinien istnieć.
Aha. Znowu sushi.
Ech.
O.
Gdzie się piękna drze? Ostatnim razem na Rio tak mnie wkurzyła Banshee, że jak stałam w tym kontenerze tam, nie w tym pudle, to zaczęłam się drzeć, żeby udała się na operację plastyczną.
Super, że krzyczysz, bo cię wkurzy gra komputerowa.
Ej, dobra, cicho. A.
O Jezu, ale ona brzydka z bliska jeszcze bardziej. Mówię ci, kiedyś do niej podejdź, się przyjrzyj.
Mhm, żeby mnie złapała, nie?
Mnie jakoś nie zła.
Już? Koniec?
<laughs> Ale leci, leci, leci i uderza o ścianę i spadnie.
Dobra, teraz trzeba nie na ten. Nie, nie biegnij na ten. No bo się...
Czemu? Osłonię nas.
Bo biegnie się na ten. Na lądowisko dopiero jak zostaje jakieś trzydzieści czterdzieści sekund. Ta mapa jest mała, więc jakieś dwadzieścia sekund wystarczy.
Jak byłoby inaczej, jakbyśmy ten miały te, te. Byłoby inaczej. Ale nie mamy. A ja już chcę, żeby to wyszło do multi, bo to jest oczywiste, że wyjdzie do multi, bo ma już gotowe modele turiańskich kobiet i tak dalej.
No i zdradziłaś teraz ten.
O, sorry.
Gratulacje.
No a
Fuck!
jest zainteresowany, to już dawno by się dowiedział.
No niby tak. Może spoilera walnęła.
O, serio, no. Jak ktoś się interesował.
A, piękna biegnie tam.
Ale brzydka, Jezu.
To mówię, że piękna. Piękna i bestia.
A spadaj. Przy czym ja jestem bestia.
Nie, brutal to bestia. To taki zgrany team.
Nie wejdź.
O fuck! Dobra.
Nie wiem jak ty, ale ja już idę.
Gazem.
Osłonię nas.
Ura. Dobrze, dziękujemy wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Pożegnaj się, Ever.